Witamy serdecznie na 10. jubileuszowej edycji PLNOG-a. Chcieliśmy zapytać na początek, kto z Państwa brał udział we wszystkich edycjach?
10.
W wszystkich 10 edycjach. Zapraszamy do nas, bo chcieliśmy Państwu podziękować za udział i też pogratulować wytrwałości. Nie będziemy strzelać, więc zapraszamy.
Cześć.
Liczyliśmy, że będzie więcej osób. Gratuluję.
Gratulacje.
Słuchajcie, pogratulujcie jeszcze raz najwytrwalszym żołnierzom.
Gratulacje. Gratulacje.
A, bo ja też byłem 10 razy.
Ja byłem od drugiego, więc...
No to mi się nie należy. Dzięki. Pewnie część z Was się zastanawia, dlaczego wybraliśmy taką militarną oprawę. Doszliśmy do wniosku tak naprawdę, że raz, że to jest 10. edycja jubileuszowa, dwa, internet mocno był powiązany w swoich początkach z wojskiem, no to co mogliśmy innego wybrać? Poza tym, jakby nie patrzeć, 80% uczestników tej konferencji to potencjalni żołnierze, więc zakładamy, że będziecie mogli się dobrze zrealizować w kontekście niekoniecznie ubiorów, ale również w kontekście tego, co tu się będzie działo, a działo się będzie dużo wokół konferencji.
Mamy dużo zabaw militarnych, na które Was serdecznie zapraszamy. Z takich ciekawszych, po lewej stronie na samym końcu są czołgi zdalnie sterowane. Możecie się tam pobawić na specjalnej przygotowanej macie. Mamy symulatory F-16, Counter-Strike'a, paintballa laserowego po prawej. Jeżeli chcecie się nauczyć sztuk walki, Krav Magi, zapraszamy na sam koniec, tam są instruktorzy. Plus mamy wirtualną strzelnicę z replikami broni, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak się strzela troszkę wirtualnie, to również zapraszamy.
Turnieju Krav Magi, ewentualnie sportu walki nie przewidywaliśmy, ale tak naprawdę z racji tego, że tą imprezę tworzymy wspólnie. Jeżeli tylko instruktorzy się zgodzą, będą mieli na tyle odwagi, siły, chęci, jesteście mile widziani w ostatniej sali po prawej stronie. Co się jeszcze będzie działo? Może powiedzmy na początku.
Wieczorna impreza, jakby to jest punkt kulminacyjny całości imprezy. Wieczorna impreza odbędzie się w klubie Mirage. Jest to klub w Pałacu Kultury i Nauki.
Tam oczywiście też będzie królował motyw militarny, konkursy militarne, między innymi ubieranie stroju przeciwchemicznego i tak dalej, i tak dalej. Więc kilka ciekawych atrakcji na Was czeka. Mam nadzieję, że będziecie się bawić z nami do samego końca.
Dokładnie, do samego końca i dokładnie tak jak nasi żołnierze, do samego końca i rano wszyscy o 7 rano czy też o 9 stawią się na apel tutaj na miejscu, w miejscu konferencyjnym. Zaczynamy troszeczkę później.
Tak, troszeczkę później dajemy Wam 15 minut więcej niż w zeszłym roku, żebyście mogli się wyspać. Natomiast to, co jest najważniejsze, to podbijanie książeczek wojskowych, waszych książeczek PLNOgowych. Bez podbicia książeczki u dziewczyn w naszych komisjach PLNOgowych, bez przejścia, bez stawienia się na komisji PLNOgowej nie będziecie mogli wziąć udziału w żadnych atrakcjach. Więc zapraszamy do komisji PLNOgowych, tam zostanie wasza książeczka podbita, zostanie wam zrobione zdjęcie, sprawdzone zostaną wasze rozmiary, wymiary i wtedy będziecie mogli być pełnoprawnymi uczestnikami konferencji PLNOG.
Czyli dokładnie, książeczki PLNOgowe macie w swoich badżach. To jest bardzo ważny element, tak samo jak opaska. Generalnie z tymi dwoma elementami powinniście się tutaj przemieszczać. Staramy się, żeby więcej osób dodatkowych nie było. O, dziękuję. W każdym bądź razie, tutaj macie wszystkie niezbędne informacje. Jeżeli szukacie pomocy, to również szukajcie osób, które wyglądają tak jak my, czyli są bardziej militarnie ubrani. Nie mylcie z osobami, które właśnie są instruktorami Krav Magi, ewentualnie instruktorami chodzącymi, uczącymi strzelać inne osoby. Oni niekoniecznie mogą dużo wiedzieć na temat tego, co się będzie działo, wiedzą dokładnie, czym się zajmują i z czego mogą was ewentualnie poinstruować. Tytułem wstępu myślę, że wszystko. Jeszcze mam pytanie tak standardowo, bo wyjątkowo w tym roku nie bawimy się w prezentowanie liczb, cyfr. No jak zawsze na PLNOG jest tak, że zawsze jest trochę więcej osób niż na poprzedniej edycji, no jak tak samo jest dzisiaj. Może tego jeszcze nie widać, bo pora jest barbarzyńska, znowu iście wojskowa, ale zakładam, że się powoli zaczniemy rozkręcać i będzie bardzo fajnie. Kto jest po raz pierwszy na tej konferencji?
Młodzi rekruci.
I młodzi rekruci zawsze przychodzą rano. Pozostaje nam tylko im podziękować, prawda? I życzyć, żeby się dobrze dzisiaj z nami bawili, uczyli, edukowali. Tak w skrócie.
I to, co jest dosyć istotne, cała impreza nie mogłaby się odbyć, gdyby nie wsparcie naszych sponsorów.
I my byśmy chcieli zacząć od podziękowań naszemu największemu sponsorowi w tej edycji, czyli diamentowemu sponsorowi firmie Cisco Systems. Zapraszamy.
Dzięki. Tak, to dla Ciebie już sekundkę. Mikrofon potrzebujemy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. To będzie bardzo krótkie przemówienie, ponieważ mam wielką ochotę przymierzyć gdzieś w spokoju na boku ten hełm, dlatego będę mówił bardzo krótko. Bardzo serdecznie Państwa witam w imieniu Cisco. My jako firma jesteśmy od samego początku też na tej konferencji, więc z dużym zadowoleniem i z godnością przyjmuję ten hełm. Zapraszam Państwa do zwiedzania wszystkich stoisk, które są na tej konferencji. Oczywiście również tego, które znajduje się zaraz naprzeciwko schodów ruchomych. Jest tam gorąca czekolada, więc myślę, że jest to ważny argument. Zapraszam Państwa na prezentację, jak zwykle kilka tracków konferencyjnych. Ze swojej strony, ze strony Cisco, chciałbym zaprosić na te prezentacje, które są przez nas firmowane bardzo, bardzo serdecznie, ze szczególnym wskazaniem na te, poznacie Państwo bardzo łatwo wczytując się w tytuły, gdzie nie ograniczamy się do mówienia tylko i wyłącznie o hardware'ze, ale zaczynamy mówić więcej na temat różnych bardzo interesujących zastosowań, czy też partnerstwach z innymi firmami, tudzież pokazujemy ciekawe case study, jak nasz sprzęt działa w świecie rzeczywistym. Jeszcze raz bardzo dziękuję, jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam.
Ja z mojej strony tylko dodam, że dzięki firmie Cisco jest dostępna, dzięki firmie Cisco i firmie Luxoft jest dostępna aplikacja na sprzęt z oprogramowaniem Android i dzięki tej aplikacji możecie korzystać z takiej platformy geolokalizacyjnej, która korzystając z access pointów jest na podstawie sieci Wi-Fi w stanie określić, w jakim położeniu się znajdujecie. Tak.
Horyzontalny dopiero w dniu jutrzejszym.
Więc zapraszam na stronę PLNOG, ewentualnie na nasze portale społecznościowe. Tam jest dostępny link do aplikacji, ewentualnie na Android Markecie tą aplikację również znajdziecie. Ja z mojej strony chciałbym zaprosić platynowego sponsora konferencji, firmę Brocade.
Jest ktoś z firmy Brocade?
Jest, widzę.
Ogólnie zapraszamy sponsorów, aby się zbliżyli, bo chcemy wszystkim podziękować.
Serdecznie dziękujemy. Dziękuję.
Ja chciałbym podziękować firmie Huawei. Zapraszamy przedstawiciela firmy Huawei. Dzięki.
Firma Infradata.
Firma Juniper Networks.
Dziękujemy bardzo za wsparcie.
Złoty sponsor konferencji firma Acnet.
Dzięki. To dla Was.
Dzięki.
Firma Eci Telecom, złoty sponsor konferencji.
Firma Extreme Networks, również złoty sponsor konferencji.
Firma Fortinet.
Dziękujemy. Firma HP.
Firma Pasos, złoty sponsor konferencji.
Firma Ruckus. Ruckus, firma jest.
Firma Salumanus.
Firma SoftwareMind.
Firma Unima 2000.
I ostatni złoty sponsor konferencji firma Zone. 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 Dziękuję.
Teraz srebrni sponsorzy. Firma Allegro Group.
Firma AM Technologies.
To nie tak. Firma APT Schneider.
Firma Falesia Systemy.
Firma Infoblox.
Dziękujemy. Firma iStream. Firma iStream również obsługuje nas pod kątem technicznym, więc dzięki pomocy firmy iStream.
Firma Nowo.
Firma NetOptics. NetOptics Company. Dzięki.
Firma Pix.
Pix, jest Pix, transfer. Firma Pix.
Firma Orange.
Firma SNET.
Czyli brązowi sponsorzy konferencji.
Firma SNET, Orange. Sponsor koszulek, firma Huawei.
I sponsor plecaków jeszcze firma Infradata. Chcieliśmy podziękować też naszemu partnerowi technologicznemu firmie Cisco, która odpowiada za, znaczy dostarcza infrastrukturę, obsługuje infrastrukturę, dzięki której możecie korzystać z sieci tutaj. No, mamy nadzieję, że wszystko będzie poprawnie działać, jak zawsze zresztą.
Basia.
Chcieliśmy podziękować również naszym partnerom, którzy pomagają nam przy całości konferencji, pomagają nam promocyjnie, wspólnie próbujemy podjąć różne wzajemne inicjatywy. Naszymi partnerami jest Akademia PON, CCIE.pl, konferencje, które jakby wzajemnie się uzupełniają, kontrują, czyli euronog i Confidence oraz firma, która zajmuje się dostarczeniem koszulek. Chcieliśmy podziękować naszym partnerom medialnym.
Tak, nasz partnerami są firma Chorus Web, SIT i Web Security.
I właściwie tyle z naszej strony, jeżeli chodzi o takie wprowadzenie do całej imprezy. My jeszcze raz liczymy, że będziecie się dobrze bawić, że całość konferencji zakończy się dla wszystkich pozytywnie, z wszelkimi realizacjami wszelkich planów, które w sobie osoby poszczególnej firmy wytyczyły. Teraz chciałbym zaprosić naszych kolejnych gości, którzy będą prezentować w głównym tracku swoje wykłady. Później po obiedzie podzielimy się na ścieżki 4, tak jak zawsze. Więc zaczniemy od wykładu Jana Zorza. I would like to introduce Jan Zorz. I think that you know him from few previous conferences on stage.